Właśnie nastał kolejny odcinek. Nastała też noc, moja zapalniczka gówno daje. Ognisko nie chce się palić. Nie mam liści, żeby je rozniecić, czy cokolwiek. Nie jest dobrze. No jakieś drzewo na oślep. Jakby mi to miało pomóc. Nie, w sumie nie. To jest jakiś krzak. Nie, to jest kamień. Tak, to był krzak. Dodawać liście. Czy mam w inwentarzu jeszcze? Mam nogę. Jak się wyrzucało pierdolone przedmioty? G? O. O, Jesus. Po co mi te rzeczy w ogóle? Tylko miejsce zajmują. Co tu jeszcze mamy? Mec. O, to się przydało akurat. Biegają jakieś zwierzaki, przydałby mi się jakiś. Tutaj widzę majaczącego w cieniu królika. Ledwo widocznego. On się ze mną bawi w kotka i myszkę. A teraz już go nie widzę wcale. Świetnie. Jest! Wstać! Powiedziałem stać! Co za uparty skurczybyk. Jeszcze tak upartego królika nie widziałem. Okej, już nie mam liści. Chciałem sobie coś upiec na przykład na jego królika. Stop it! Gdzie spierdalasz? Przecież tam są tubylcy, też cię zjedzą. Szlak by to trafił. Tylko zużywam energię i zaraz będę głodny. On się ze mną bawi.
O, czekajcie. Będzie! Tak jest. Tylko teraz z kolei nie mam liści, ale to nic. Pieczmy tego królika. Daleko jeszcze? No, jeszcze trochę w sumie. Dalej, piecz się, gościu, piecz się. Ciekawe, gdzie jest twój spierdalający przyjaciel, żeby ci uratować. Nawet nie przyjdzie. Ale za to przyjdzie więcej tubylców. Jak dobrze. Myślisz, że cię nie widzę? What the fuck was that? Miałem chyba zwiechę na moment, ale na szczęście chyba wróciło wszystko do normy. Nie licząc tych biegających i atakujących. Co chcesz? Kontra! Jakby powiedział w sumie cover. Tylko problem jest taki, że gramy w inną kompletnie grę. Tak, spal się w ognisku. Ośle. A ty co? Też się przez chwilę smażyłeś i nawet leżysz. Dobrze ci tak. Ale tu leży kończyn. Nawet same niektóre się poruszają. Jestem też umaziany krwią, więc tu trzeba mały spacer zrobić. Dalej, ja chcę już dzień. Nie zniosę dłużej tej nocy. Come on. To jest prawdziwe oblężenie, to jest prawdziwa walka o przetrwanie. Wstać! No patrzcie tego skubanego baksa. Myślisz, że cię nie widzę nawet w takiej ciemności. Daj!
Okej. Znowu go zgubiłem. Skubany. A ja się nie poddam. Okej, tam wyjdzie słońce, to już jest pewne. To jest potwierdzone badaniami naukowo i w ogóle i wszystkim jest potwierdzone. Nawet papież tak powiedział, więc... Jeszcze trochę trzeba wytrzymać. Stać! Kondiash, w ogóle co ty robisz? Przez każdy odcinek uganiasz się z jakimiś pierdolonymi królikami. Okej, mamy trochę liści na zapas. W sumie nie jestem jeszcze aż tak głodny, więc o co chodzi w ogóle? Dalej, wychyl się zza tej góry. Oświeć mnie swymi promieniami. Daj mi nadzieję na lepsze jutro. A nie gonię go nawet. Gra mi skubany na nerwach. Teraz tu jesteś, tak? 316. To gówno dało. Robi się jasno. Możemy chyba przystępować do naszych robót. Czyli do ścinania drzewa. Przynajmniej już widzę, co się dzieje w okolicy. Dlaczego znowu jestem we krwi? Zaraz się tym zajmę. Bang, bang. A, dwie bele. Idziemy po następne. Jeszcze jedna gdzieś powinna się uchować. Ale jej fucking nie widzę. Dobra, idziemy się wykąpać w tej... Na pewno w chuj ciepłej wodzie. Możemy nawet w sumie przerwać trochę tą budowę. Myślę, że dam radę ją przeprowadzić w nocy. No ile nie przyjdzie wataha tubylców. Przejdziemy się dalej wybrzeżem, może uda nam się znaleźć radio, żeby było milej. No i jakieś walizki tubylcowskie, tylko potrzebuję jednej rzeczy. Potrzebuję pieprzonego królika, żeby go zjeść i... O! Popełniłeś błąd taktyczny. Jednak nie, jednak jesteś zbyt cwany na mnie.
Wow! Tego się nie spodziewałem. Tego też! Stój. Rozegramy to inaczej. Zatrzymaj się. Ja wtedy przypuszczę atak. Gdzie biegniesz? Dokąd zmierzasz? Króliczku. Okej. Nie mam pytań. Chyba minie cały dzień, zanim ja coś upoluję. Cholera. Czy ja proszę o tak dużo? Proszę o jednego zwierzaka. Nie chodzi mi tu o ptaka. Chodzi mi o królika. Oh, fuck. No, no, biega pode mną. Bugs? No. Wreszcie się dopadłem, gnoju. Nie wiem, co tu się wyprawia, ale weź królika w łapę i upierz go. Poczekajmy, zjedzmy go i ruszajmy w świat. Poszukać jakichś zapasów czy innego gunwa. Czy się w ogóle piecze? Jest, it. Fantastico. No nie! A tam właśnie chciałem iść. To są jakieś eskapady. Oni wyrzucają... Znaczy... O Boże, nie tego słowa chciałem użyć. To są oddziały zwiadowcze. Ja już to rozumiem. To są oddziały zwiadowcze mające na celu właśnie znaleźć mnie. Czyli tu gdzieś w okolicy musi być obóz. Ja ten obóz znajdę i wyrżnę wszystkich w pień. Obejdźmy tych mości państwo. Z nadzieją, że mnie nie zaatakują. I chodźmy tym wybrzeżem. Znajdźmy ten pierdolony obóz. Nie dajmy się wyprzeć z tej wyspy. A co to jest za bug? Okej, udało mi się chyba ich obejść. Tak jest! What the f... Tu się widzę, grube rzeczy dzieją.
O, trochę mi się nie powiodło z teksturami. No, nie będę osądzał. Znalazłem. Cholera, jestem za blisko rozbudowany. Macie tutaj coś ciekawego? O, muza się załączyła. Hej. Miło słyszeć, że z tą grą się coś dzieje. Ale upapram się w błocie, żebym był mniej rozpoznawalny. Co to jest? Hajs. To jest koniec waszych paproci. To jest kara za nękanie mnie. Teraz ja, żeby was tu totalnie już wkurwić, zbuduję. Nie, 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 nie. Takie coś. Dwa kije. Wracają. Nie wiem, czy to już działa, ten totem. A ja potrzebuję kija. Też tu w sumie leży ich pełno. Poobserwujmy, zobaczmy, co się będzie działo. Może pójdę trochę wyżej. Na razie dzieje się niewiele. Koło mnie latają ptaki. A oni stoją i się patrzą. Gra trochę przypomina DayZ. Na pewno będzie przypominać, jak już będzie tutaj jakiś koop czy coś. Każdy dzień to jest inna historia. Co ty robisz? O! Siema. Wiem, że to się działo o wiele, wiele częściej na początku. Wezmę piórko. Trzeba przyznać otwarcie, że ich styl życia, mówię tu o tubylcach, wygląda dosyć biednie. Zresztą ja muszę dokończyć budowę totemu. To jest taki akt wandalizmu. Gdyby oni mi zbudowali totem przy chacie, to bym się wkurwił.
Okej, nie mam tu zamiaru stać cały dzień. The fuck? What the fuck? Nie mówcie, że jestem aż tak widoczny. Ło, kolejny nowy feature. Przytłumienie dźwięków w wodzie. I ryby. Mogę was upolować? Mogę was upolować moim oszczepem. Tego jeszcze nie robiłem. Mam rybkę. Będę mieć jedzonku. Fuck. Wyczyszczę wasz staw, moi drodzy tubylcy. Tak jest! Kolejna rybka. Nie! Co ty robisz? Ty masz upolować rybkę. Zobaczymy, czy ta włócznia w ogóle nie będzie lepszą bronią na tubylców. Kondiash, nie bądź taki niecierpliwy. Zobacz, co robisz. Tracisz czas. Okej. Koniec tej zabawy. Wracamy zbudować do końca nasz totem. Ponieważ mamy pół wskaźnika dożywienia, jeśli mogę to tak nazwać. <laughs> Patrzcie, to byli wasi koledzy. <laughs> Okej, wracamy. Zobaczyć te wspaniałe tekstury. No, to jest fajne, to jest spoko. Yeah. No, przed twórcami jeszcze sporo pracy. Mają do... No to jest wczesna alfa, co tu się... Taki szkielet jest zrobiony. Przede wszystkim moim skromnym zdaniem graficznie nie muszą już niczego poprawiać. Tak jest okej. Home sweet home. Co prawda nie było mnie tylko chwilę, ale już wróciłem. Fish. Cook that fish. Nie wiem, że z to skończyłem. Bugs.
Come on. Zjedzone! Szczerze mówiąc, gdzie mamy pozycję słońca? Jesteśmy dokładnie po środku, więc zróbmy sobie teraz spacer w drugą stronę. Chodźmy w te nogi. Zresztą przy okazji też sprawdzę, czy tu nie ma jakiegoś drugiego obozu w okolicy. Jeżeli jest, to mam przesrane. Pierwsza noc była okropna. Są i bagaże! Okej. Batonik. Flashlight! Chcę użyć tego. O, teraz będzie wyciągał latarkę. Tak jest! To je to! Nie. Same śmiecie. O! Różowa nie chce się poddać. Batonik. No i tą szmatkę też zabrałem. Co mi tam? Tu z kolei wygląda bezpiecznie, nie? No to jest też zwodnicze, bo ci tubylcy mają różne ścieżki i to nigdy nic nie wiadomo. Okej, ostatnia. Jest batonik, dobra. Wziąłem go? Nie wziąłem go. Okej, czyli możemy przedłużyć naszą wyprawę. Może uda nam się zobaczyć rekina, co by na to. Będzie ciężko, nie chcę przecież zginąć, mam już tam pobudowane parę rzeczy. Ale może akurat... Chyba tak nie bardzo, co? Tak bieganie pomiędzy tymi kamieniami też nie jest bezpieczne. Gdzieś mnie wystrzeli w kosmos i zginę. Liście zawsze się przydadzą. Rozgwiazda niekoniecznie. Okej, mamy jakiś trop. What the fuck? Przetestujmy tą broń.
Włócznią pod dupie. O, to musiało boleć. Dosłownie ona tam wchodzi. To jest okropne. I ja potem będę na to łowił ryby. Cyk. Są wodorosty? Nice. Ale to było okropne. Żywić się swoim kolegą. Przecież może kiedyś grali w baseball wspólnie. Albo w tenisa. The fuck. Nie, nie ma chuja, żebym tam wszedł. Sprawdźmy jeszcze ten namiot. Nie udawaj trupa. Okej. Włócznie już mamy. Więc... Okej, ja myślę, że wejdziemy do tej jaskini w następnym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach z The Forest.